STS Zakłady Bukmacherskie, oficjalnym bukmacherem Górnika Zabrze.
Przed tobą ostatni mecz w Zabrzu, na pewno czujesz pewne podekscytowanie.
Tak, to na pewno. Będziemy się starać pokazać z jak najlepszej strony i dać z siebie 100% w tym meczu i chcieć go wygrać.
W Legnicy zapewniliście sobie utrzymanie w Lotto Ekstraklasie. Jutro mecz z Wisłą Płock, mecz, w którym powinniście podejść już troszeczkę spokojniej, na luzie, ale na pewno będziecie walczyć o to, aby świetnie pożegnać się z kibicami Górnika.
Tak, na pewno gdzieś tam mamy ten spokój w głowie, że my już mamy te utrzymanie, ale do każdego meczu podchodzimy zawsze tak samo, zawsze z chęcią zwycięstwa, więc tutaj nic nie będzie się zmieniało.
Bardzo niewiele brakuje nam do tego, aby przekroczyć fantastyczną liczbę miliona kibiców. Stadion, który działa niewiele ponad 3 lata. No ty sam w Górniku od 3 lat. Warto by jeszcze zmobilizować naszych fanów, żeby osiągnąć ten poziom i żeby ten milionowy kibic jutro się pojawił.
No na pewno jest <laughs> to fantastyczna liczba, ale mam nadzieję, że na tym nie zaprzestaniemy, tylko dalej kibice będą nas tak wspierać i dalej będzie tak głośny doping, więc z tego miejsca pragnę wszystkich zaprosić na jutrzejszy mecz z Wisłą Płock o 20:30.
STS Zakłady Bukmacherskie, oficjalnym bukmacherem Górnika Zabrze.